Większość ludzi pamięta Alberta Einsteina jako rewolucjonistę fizyki dzięki jego teorii względności. Jednak niewielu wie, że sam Einstein nazwał jeden ze swoich pomysłów największą pomyłką swojego życia. Była to stała kosmologiczna, termin, który dodał do swoich równań, aby zachować statyczny charakter wszechświata. Kilkadziesiąt lat później odkryliśmy, że wszechświat cały czas się rozszerza. I nagle ta pomyłka zaczęła wyglądać jak przepowiednia. Dzisiaj ciemna energia, tajemnicza siła przyspieszająca ten rozszerzanie, jest uważana za jedną z największych niewyjaśnionych zagadek nauki. Ale co, jeśli nawet to jest błędne? Naukowcy natrafili bowiem na dowody sugerujące, że silnik napędzający rozszerzanie wszechświata, który, jak sądziliśmy, jest zasilany ciemną energią, zachowuje się w sposób, którego nasz standardowy model nigdy nie przewidział. To tak, jakby serce wszechświata biło w rytmie, o którego istnieniu nie mieliśmy pojęcia. I właśnie wtedy, gdy naukowcy zmagali się z tą zagadką, teleskop internetowy dostarczył kolejną szokującą informację. Dzięki swojemu potężnemu złotemu oku teleskop internetowy dostrzegł kolejną wczesną galaktykę, która nie powinna istnieć. Nie ma jej w naszych podręcznikach, nie ma jej w naszych symulacjach, nie ma jej w naszych najśmielszych oczekiwaniach. W jakiś sposób, niecałe dwie miliardy lat po Wielkim Wybuchu, pojawiła się galaktyka, która była już masywniejsza niż Droga Mleczna. Jeśli brzmi to niemożliwie, to dlatego, że zgodnie z naszym dotychczasowym rozumieniem historii kosmosu, tak właśnie jest. Nasze modele zawsze mówiły nam, że we wczesnym wszechświecie galaktyki były maleńkie, wielkości niemowląt w porównaniu z wielkimi spirałami, które widzimy dzisiaj. Były chaotyczne, zbite i wciąż szukały swojego kształtu. I to miało sens. Rozwój galaktyk wymaga czasu. Po prostu nie powinno być wtedy wystarczającej ilości zwykłej materii, aby zbudować coś na skalę naszej Drogi Mlecznej. Przynajmniej tak nam się wydawało. Ale Webb wciąż udowadnia, że się myliliśmy. Wielokrotnie odkrywano tak zwane łamacze wszechświata. W pełni ukształtowane, ogromne galaktyki pojawiające się zaledwie kilkaset milionów lat po narodzinach kosmosu. Każda z nich zmusza naukowców do ponownego narysowania granic tego, co uważaliśmy za możliwe. Lista kosmicznych niespodzianek stale się wydłuża. Teraz pojawiła się największa z nich. Galaktyka tak ogromna i tak nieoczekiwana, że astronomowie nie mogą uwierzyć własnym oczom. Nazwali ją Wielkim Kołem.
Ten potwór powstał zaledwie dwa miliardy lat po Wielkim Wybuchu, a już był pięć razy większy od dzisiejszej Drogi Mlecznej. To nie tylko ogromne, to absurdalne. A oto zwrot akcji. Naukowcy nawet nie szukali niemożliwych galaktyk, kiedy ją znaleźli. Kiedy zmierzyli jej przesunięcie ku czerwieni, szok stał się rzeczywistością. Światło z tej galaktyki podróżowało przez jedenaście i osiem dziesiątych miliarda lat, aby do nas dotrzeć, co oznacza, że powstała ona, gdy wszechświat miał zaledwie piętnaście procent swojego obecnego wieku. I oto była, ogromna, uporządkowana i starożytna, cicho przeciwstawiająca się wszystkiemu, co myśleliśmy, że wiemy o tym, jak powstają galaktyki. Odkrycie zostało oficjalnie nazwane Wielkim Kołem i ogłoszone w czasopiśmie Nature Astronomy. Nazwa pasuje. Galaktyczna Diabelski Młyn rozciąga się na prawie sto tysięcy lat świetlnych, co czyni ją mniej więcej tej samej wielkości co nasza Droga Mleczna. Ale tu pojawia się zagadka. Jak to możliwe, że tak szybko stała się tak ogromna? Dane z sieci nie ujawniły tylko jej rozmiarów. Dały również astronomom wgląd w to, jak ten gigant się obraca. I tu sprawy stały się jeszcze dziwniejsze. Prędkość obrotowa wielkiego koła idealnie odpowiada zależności Tulliego Fischera, która łączy obrót galaktyki z jej jasnością, a ta z kolei ujawnia jej masę i odległość. Tłumaczenie. Wielkie koło nie jest tylko duże, ale także wypełnione gwiazdami, co czyni je jedną z najbogatszych w gwiazdy galaktyk, jakie kiedykolwiek odkryto w tak wczesnym stadium rozwoju kosmosu. Jeszcze bardziej zaskakujące jest to, że jej eleganckie ramiona spiralne i zrównoważona struktura odpowiadają największym i najbardziej dojrzałym galaktykom, jakie znamy dzisiaj. Pomimo tego, że powstały, gdy wszechświat był jeszcze młody, nasze modele wskazują, że galaktyki spiralne są cierpliwymi budowniczymi. Rosną przez miliardy lat, żywiąc się stałym strumieniem gazu z otaczających je gromad gwiazd. Jednak te połączenia zazwyczaj pozostawiają ślady na ich kształtach, przekształcając ich wdzięczne spirale w chaotyczne, nieuporządkowane plamy. Dlatego wielkie koło jest takim kosmicznym paradoksem. Jest ogromne. Jest starożytne i nadal idealnie symetryczne. Dodatkową zagadką jest jego tempo wzrostu. Nie jest ono nadmierne ani niezwykle szybkie, tylko zwyczajne. To nie powinno wystarczyć, aby tak gigantyczna galaktyka powstała tak wcześnie w historii wszechświata. Jak więc to się stało? Astronomowie uważają, że odpowiedź leży w jej kosmicznym sąsiedztwie.
Wielkie Koło znajduje się w obszarze przestrzeni, gdzie gęstość galaktyk jest dziesięć razy większa niż średnia. To tętniące życiem międzygalaktyczne miasto w porównaniu z cichymi przedmieściami kosmosu. To zatłoczone środowisko mogło doprowadzić do serii niezwykle łagodnych połączeń, podczas których przybywające galaktyki wślizgiwały się w spiralę, nie rozrywając jej. Ponadto gaz napływający z otoczenia wydaje się idealnie zsynchronizowany z obrotem galaktyki, pozwalając jej szybko się rozszerzać bez utraty eleganckiego kształtu. Krótko mówiąc, Wielkie Koło wygrało kosmiczną loterię. Urodziło się we właściwym miejscu i we właściwym czasie. Szczęście odegrało również rolę dla nas. Znalezienie takiej galaktyki było statystycznym cudem. Według naszych obecnych modeli prawdopodobieństwo wykrycia galaktyki typu Wielkiego Koła w badaniach wynosi mniej niż dwa procent. Jedynym powodem, dla którego ją znaleźliśmy, może być to, że znalazła się w niezwykle gęstej i charakterystycznej części kosmosu. Ale tutaj sprawy stają się nie tylko intrygujące, ale i niepokojące. Szybki, uporządkowany wzrost wczesnych galaktyk, takich jak Wielkie Koło, nie jest tylko dziwnym przypisem. To sygnał alarmowy. Ponieważ podważa modele powstawania galaktyk w małej skali, ale także wskazuje na coś znacznie większego. Pęknięcia w samych fundamentach kosmologii. Nowa fala analiz sugeruje, że jeden z filarów naszego rozumienia wszechświata może wkrótce się zawalić, a nasz standardowy model kosmologii może wkrótce trafić do podręczników historii. Aby zrozumieć, dlaczego astronomowie szepczą teraz o końcu naszej kosmicznej gry, musimy cofnąć się do samej natury wszechświata. Kosmos nie jest zamrożoną sceną. Jest to żywa, rozciągająca się tkanina, która rozszerza się od momentu powstania trzynastu i ośmiu dziesiątych miliarda lat temu. Przez większość dwudziestego wieku naukowcy zakładali, że ekspansja ta będzie stopniowo zwalniać pod wpływem grawitacji, podobnie jak piłka rzucona w powietrze, która nieuchronnie spada z powrotem na Ziemię. Potem nadeszły lata dziewięćdziesiąte dwudziestego wieku i wraz z nimi jedna z najbardziej zaskakujących niespodzianek współczesnej nauki. Zamiast zwalniać, ekspansja przyspieszyła. Coś, niewidzialna, niewytłumaczalna siła, rozsuwała wszechświat coraz szybciej. Ta tajemnicza siła została nazwana ciemną energią. Problem polega na tym, że nigdy nie widzieliśmy ciemnej energii. Jest to niewidzialny symbol w naszych równaniach, teoretyczny duch, który sprawia, że matematyka ma sens. Standardowy model kosmologii oparty na teorii względności Einsteina zakłada, że ciemna energia ma stałą gęstość w każdym miejscu i czasie, stanowiąc stałe, niezmienne ciśnienie kosmiczne, które rozszerza samą przestrzeń.
Przynajmniej tak sądziliśmy. W ostatnich latach w tej pewności zaczęły pojawiać się pęknięcia. Jednym z nich jest słynna sprzeczność Hubble'a. Fakt, że bez względu na to, jak go mierzymy, wszechświat rozszerza się szybciej niż przewidują nasze modele. Kolejnym, jeszcze bardziej niepokojącym, są nowe dowody sugerujące, że sama ciemna energia może ulegać zmianom. W zeszłym roku astronomowie dodali oliwy do ognia wynikami badań DESI, spektroskopowego instrumentu do badania ciemnej energii, nowatorskiego projektu realizowanego w Arizonie, którego celem jest stworzenie mapy struktury kosmosu z niespotykaną dotąd precyzją. Dzięki zebraniu danych dotyczących ponad piętnastu milionów galaktyk i kwazarów, DESI stworzył największą mapę trzy D wszechświata, dwukrotnie większą od wszystkich dotychczasowych. DESI nie mierzył jednak tylko odległości. Śledził również delikatne fale w kosmicznej sieci, starożytne wzory zwane belionowymi oscylacjami akustycznymi. Te fale gęstości odcisnęły się na wczesnym wszechświecie, kiedy grawitacja i promieniowanie walczyły o dominację, rozdzielając galaktyki w regularnych odstępach. Mierząc te odstępy na ogromnych odległościach i w różnych epokach, naukowcy mogą prześledzić historię ekspansji kosmosu i wpływ ciemnej energii na przestrzeni miliardów lat. Wtedy sprawy przybrały dziwny obrót. Dane z DESI w dużej mierze zgadzały się ze standardowym modelem, z wyjątkiem ciemnej energii. Zamiast utrzymywać się na stałym poziomie, jak wymagają tego nasze teorie, wydaje się, że z czasem osłabła. Porównanie z innymi ważnymi zbiorami danych, badaniami supernowych, kosmicznym mikrofalowym promieniowaniem tła i soczewkowaniem grawitacyjnym tylko wzmocniło ten sygnał. Odchylenie nie jest tylko szumem. Statystycznie wynosi ono od dwóch i czterech dziesiątych do czterech i dwóch dziesiątych sigma. Nie wystarczy to jeszcze, aby nazwać to odkryciem, ale wystarczy, aby kosmologowie zaczęli się niepokoić. Mustafa Ishak Bushaki z Uniwersytetu Teksańskiego w Dallas ujął to dosadnie. Stopniowo zbliżamy się do punktu, z którego nie ma już powrotu. Cisadri Nadathur z Uniwersytetu Port Saud był jeszcze bardziej bezpośredni. Obecnie dysponujemy wieloma zestawami danych, które wskazują na to samo. Dane sugerują zmianę ciemnej energii z większą niż kiedykolwiek wcześniej pewnością. A jeśli ciemna energia ulega zmianie, to stała kosmologiczna wcale nie jest stała. Oznacza to, że jedna z kluczowych podstaw naszego rozumienia wszechświata może wkrótce dołączyć do rosnącej listy pięknych teorii, które zostały obalone przez rzeczywistość. Oczywiście nie jesteśmy jeszcze gotowi, aby ogłosić śmierć modelu standardowego.
Obecna statystyczna istotność wyników DESI między dwiema i czterema dziesiątymi a czterema i dwiema dziesiątymi sigma jest przekonująca, ale w nauce potrzeba pięciu sigma, aby można było nazwać coś prawdziwym odkryciem. Niemniej jednak wyniki te wystarczają, aby kosmologowie wrócili do deski kreślarskiej i zakwestionowali niektóre z najświętszych założeń dotyczących funkcjonowania wszechświata. Najlepiej podsumował to dyrektor DESI Michael Levy z Berkeley Lab. Nasze wyniki stanowią żyzny grunt dla naszych kolegów z dziedziny fizyki teoretycznej i z niecierpliwością czekamy na ich odkrycia. Wkrótce możemy liczyć na pomoc innego obserwatora kosmosu, teleskopu Euclid Europejskiej Agencji Kosmicznej, skonstruowanego specjalnie do badania ciemnej energii z niezrównaną precyzją. Jego misją jest rzucenie jeszcze jaśniejszego światła na tę pogłębiającą się tajemnicę. A kiedy Euclid skieruje swój wzrok na nieznane, ty możesz skierować swój tutaj. Kliknij przycisk subskrypcji, polub ten film i dołącz do nas w podróży ku największym zagadkom, jakie kiedykolwiek postawił przed nami wszechświat.